Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi i światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz został posłany, aby zaświadczyć o, o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby stali się dziećmi Bożymi, którzy, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas i oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z Jego pełności wszyscy otrzymaliśmy łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało dane za pośrednictwem Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, wszyscyśmy otrzymali z Jego pełności, wszyscy otrzymaliśmy łaskę po łasce. I święty Paweł mówi: przeto i ja, usłyszawszy o waszej wierze w Pana Jezusa i o miłości względem wszystkich świętych, nie zaprzestaję dziękczynienia, wspominając was w, ma- w, w moich modlitwach. Żeby można było dziękować Panu Bogu, składać Mu dziękczynienie, trzeba mieć świadomość za co. I tutaj przypominam wam, kiedyś to rozszerzony w sposób omawiałem, ale przypomnę, przypomnę tylko punkty. Pięć punktów procesu degradacyjnego duszy, którą zostawił Dietrich Bonhoeffer, taki protestancki pastor, bardzo znamienity. A mianowicie to jest niepamięć, czyli zapomnienie o wielkich dziełach Bożych, których dokonał w twoim życiu i w historii.
Później jest obojętność, trzecie jest narzekanie, czwarte jest rozpacz, a piąte jest wygrażanie Panu Bogu i przeklinanie Pana Boga. Bo jeżeli jest pamięć o dziełach, które Pan Bóg, do, których dokonał Pan Bóg w twoich dziełach, w twoim życiu, wtedy za tym idzie dziękczynienie i błogosławienie Panu Bogu. Natomiast kiedy się zapomni o tych rzeczach, wtedy Pan Bóg w tym procesie degradacyjnym, w tym ostatnim już procesie jest obwiniany o wszystko. I e, trzeba bardzo pilnować siebie, żeby do takiego, do takiego stanu upadku duchowego nie doprowadzić. I temu służy wspominanie tego, co Pan Bóg mi, co Pan Bóg zrobił dla mnie. E, wszyscyśmy otrzymali z Jego pełności łaskę po łasce. Tylko jakie te łaski? Ten próg nowego roku skłania do takiej refleksji. No ale człowiek jest taki, jaki jest, czyli dostaje. Później, jak ci trędowaci po dziesięciu, dziewięć, dziewięciu poszło do swojego kupiectwa, tylko jeden przyszedł i podziękował. I wydaje się, że wydawać by się mogło, że to jest takie, że to jest proste, ale wcale nie jest takie proste, bo właśnie najtrudniejsze są rzeczy proste. Ja ostatnio się złapałem na takiej, na takiej sprawie, mianowicie bardzo taką, przeżywaliśmy taką trudną sprawę dramatyczną i ta modlitwa była bardzo gorąca o pomoc i ta pomoc przyszła. I gdzieś chyba po tygodniu zorientowałem się, że, że, ja, że, że po tym swoistym cudzie, no bo to był cud jakiś, który się tam, tam się wydarzył, po prostu, ja nie wiem jak oni, ale ja po prostu nie złożyłem dziękczynienia, to zreflektowałem się i, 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 i jak tylko to uświadomiłem sobie, to odprawiłem mszę świętą taką dziękczynną. To się wtedy wzbudza intencję dziękczynną. Proszę zwrócić uwagę, że większość mszy, jakie, jakie zamawiamy, to są, to są, to są, to są, to są msze błagalne. To są tak zwane, to, to, to ładnie to opisała Bridge McKenna, że kiedyś poszła tam na taką modlitwę i przyszła z tak zwaną shopping list. Shopping list, czyli lista zakupowa. Tak? Przyszła i powiedziała, zrób mi to, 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 to i to, i to, i to, i to. Pięknie też opowiada, pokazuje to y, scena z Cataliny Rivas, kiedy, kiedy jest już po mszy świętej, Pan, Pan Jezus tam pokazuje, jak ci ludzie się zachowują, właśnie ten, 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 ci, ci aniołowie stróżowie. I ona, i ona pokazuje na pewną panią, która już przyjęła komunię świętą, już jest po komunii, post komunią, czyli po, po komunii, i tam taka pani klęczy w klęczniku i mówi, zrobi to, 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 jeszcze mi załatw to, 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 to i to i to. I Pan Jezus mówi, zobacz, tyle tam jej dałem, dałem jej komunię, przyszedłem z nią, jestem w jej duszy, a ona po prostu tylko i wyłącznie żąda. Ani jednego słowa dziękuję.
I yy, uczulam na to ogromnie, uczulam na to ogromnie i myślę, że takim, takim, takim sposobem na to, żeby, żeby nam to nie, nie, nie uciekało przez palce, te wszystkie rzeczy, które, których Pan Bóg nam, które czasami bardzo prozaiczne, no na przykład fakt to, że na przykład dzisiaj mogliśmy przyjść dzisiaj na tę mszę świętą. Tak? No a przecież jest wiele ludzi, których znam, którzy nie mogą przyjść na mszę świętą, bo są przykuci do łóżka. I jedyną, którą jaką możliwość, jaką mają, to tylko i wyłącznie taką, która jest transmitowana z, przez środki masowego przekazu, czy przez radio, czy przez telewizję. Prosta rzecz, wydawać by się mogło, że oczywista, ale ona nie jest taką oczywistą. I jak człowiek zaczyna reflektować i zaczyna pamiętać i wspominać, ten wirus niepamięci go nie dotyka, no to wtedy te, to serce się wzbudza i, i, i Panu Bogu dziękuję. Takim sposobem na to, żeby, żeby, żeby to nie uciekało, są notatki. Można sobie robić notatki prowadząc jakiś swoisty diariusz, można sobie robić notatki w Piśmie Świętym, można sobie robić notatki, nie wiem, w brewiarzu, że gdzieś, gdzie... Teraz złapałem się ostatnio, wróciłem do brewiarza książkowego, ponieważ byłem tak wstrząśnięty konferencją, te, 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 te elementy, dotykałem tych elementów w Niedzielę Świętej Rodziny o, o tym degradacyjnym wpływie tego światła niebieskiego emitowanego przez tablety i, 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 i smartfony. Ale między innymi również to było, dla mnie było wstrząsające to, że na przykład, że człowiek się modli z, z tabletu, to z tabletu czy z tableta? Tu? Czy, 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 obo, czy oboczna, muszę sprawdzić. No nic, w każdym razie, jak, że podobno, że jest tak, że się, że się wyłącza się funkcja analityczna mózgu. I niby człowiek, człowiek czyta, ale się nie modli. To jest, było wstrząsające dla mnie. I wróciłem do, do książkowej wersji i proszę sobie wyobrazić, jestem, mam taką stary brewiarz już z lat dziewięćdziesiątych, już poklejony cały, ledwie się trzyma. I wczoraj chyba, czy przedwczoraj odmawiam tam jakąś część i po prostu szok, bo mam notatkę, mam podkreślone jedno, pół zdania, mam podkreślone w Piśmie Świętym zapowiedź zdarzenia pewnego. I mam nawet napisane datę i mówię, Panie, ale jak to się stanie? Dokąd? I później mam, w rok później mam notatkę, że to się stało. To, co zapowiedział, zrobił. Bo On dotrzymuje słowa. Tylko I to mi uciekło oczywiście, bo gdzieś no, mam świadomość, co się stało, ale nie pamiętałem tego, że to, że to, że to, że to, że to, że to przyszło wtedy. I jak, jak modliłem się, to, to przyznam szczerze, że właśnie wtedy. I wtedy się pojawia ten, to uczucie, że ten Pan Bóg jest tak wspaniały, że On jest tak prawdomówny i dotrzymuje słowa, i opiekuje się, i ma troskę, i nie zostawia. Nawet jeśli człowiek myśli, że jest w, w czarnej ulicy, że po prostu już wszystko skończone. A on mówi, nic nie jest skończone ze mną. Pamiętaj, trzymaj się mnie, tylko żebyś się mógł trzymać mnie, musisz o mnie pamiętać i o tych wszystkich rzeczach, które w twoim życiu zrobiłem do tej pory. Dlatego ta refleksja jest istotna, żebyście to po prostu nie, nie przeszli przez ten proces degradacyjny duszy swojej. Bo przyszło, przyszedł do swoich, tak mówi. Na świecie było Słowo. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim jednak tym, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. Muszę wam przyznać, że y, teraz jest taka sytuacja związana z tym wypadkiem, tragicznym wypadkiem w, w tym hotelu w Szwajcarii. Nie? I pojawiło się chyba dwa czy trzy dni temu w necie pojawiła się taka informacja takiej dziewczyny, Leticji, która opowiada, że jak ten pożar szalał, to, ta dziew- to był jej przyjaciel, nie było ucieczki. I ona opowiada, że usiadł, spokojnie usiadł i trzymał krzyżyk. I mówi, że i opisuje, że te płomienie go omijały. I jak to sobie poczytałem, to podobne zjawisko miał, miał święty Franciszek i święty Ignacy i święty Padewski Antoni. Że szalał pożar i, i, i ogień go omijał. No i dla mnie jest, ja zawiesiłem ten link na, na Facebooku swoim, i, ale dla mnie jest też ciekawe, ciekawe są, powiedziałbym, reakcje ludzi na to. Bo jest część, która to odrzuca, mówi, że to w ogóle jest, no, różne, różne te komentarze, czasami tak mało wybredne, ale jest część ludzi, która, która, która to przyjmuje w sposób duchowy, nie, że, nie, że, że, nie, że to nie krzyż go uratował, tylko wiara, bo tu o, o to wiarę chodzi, to nie chodzi o przedmiot, tylko chodzi o po prostu dyspozycję serca. I, i, i mamy tę dychotomię, czyli to rozdzielenie mamy cały czas. Tak? Przyszło do swoich, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim jednak tym, którzy go przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. I my będziemy stali wobec sytuacji przeróżnych, które Pan Bóg będzie wam, nam stawiał i zawsze będziemy pytani, Gdzie ja jestem w Twoim życiu? Jaką ja rolę pełnię w Twoim życiu? Czy Ty mnie stawiasz na pierwszym miejscu? We wtorek będę opowiadał o historii, o historii właśnie, którą opisuje Bridge McKenna, która się wydarzyła w jej osobistym życiu. Opisuję to w książce Cuda się zdarzają. Miracles do happen, czyli cuda, cuda się naprawdę zdarzają. To jest niezwykła historia, ale to jest kwestia mojego stosunku do Niego. I wiecie, to i tego tu nikt, nikt nikogo nie zastąpi. Każdy z was będzie wybierał i każdy z was będzie decydował, czy jest dzieckiem Bożym, czy go, czy, czy go przyjąłeś, czy też nie. Czy poznałeś go, czy też nie. Czy go, czy go akceptujesz i z, i z nim funkcjonujesz w swoim życiu, czy też nie. I nikt tu nikogo nie zastąpi. Natomiast no, są procesy, które, które, które w nas postępują. Nigdy, proszę pamiętać, że wiara jest rzeczywistość, rzeczywistością dynamiczną. Wczoraj wierzyłem inaczej, dziś wierzę inaczej. Pytanie, czy wczorajsza wiara była słabsza, a dzisiejsza jest mocniejsza. Tak, to jest, to, to jak się przeczyta twierdzę wewnętrzną Teresy z Avila na przykład. I ona opisuje, kiedy, że to życie duchowe odbywa się od, pierwszego, od, od pierwszej komnaty do siódmej. No, przy czym oczywiście tam jeszcze jest cała masa tych, którzy są poza komnatą własną, czyli tak zwani bezdomni duchowi. Ci, którzy w ogóle, czyli tego Pana Boga odrzucili. No ale ona opisuje, że tych, którzy już podejmują. I ona pokazuje ten proces wchodzenia do tej siódmej komnaty, kiedy się kur przechadza. Ale ostrzega, mówi, przy, diabeł szaleje cały czas. I on mówi, no jest nawet jeśli jest trzeciej jesteś, czwartej komnacie, to możesz jeszcze wrócić i w ogóle tak upaść, że generalnie rzecz biorąc w ogóle Pan, Pana Boga, Pana Boga wy, wy, wykasuje ze swojego życia. To nie jest tak, że mam raz i mam. Nie, to jest proces codzienny. To jest kwestia współpracy z łaską, to jest kwestia właśnie pamiętania, dziękowania i wychwalania Pana Boga za to, co w moim życiu zrobił. Dlatego w tym całym kontekście, reasumując, proponowałbym, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, zastanowić się przez chwilę. Ja też przy modlitwie wiernych dam chwilę taką na, na dziękczynienie. Natomiast, natomiast po, po mszy świętej znajdźcie dla siebie pięć dziesięć minut w ciszy takiej refleksji. Co się wydarzyło w ostatnim roku takiego, że ja mam za co Panu Bogu dziękować? I czy ja to dziękczynienie złożyłem? I jak, i w jaki sposób to zrobiłem? Amen.